Miłości, ciepła, pogody ducha i zrozumienia na co dzień.
Żeby wszystkie dzieci dostały prezenty.
Radosnych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia.
Życzy P Z U Życie S A.
Świąteczne zestawy Simplus. Gwiazdkowa cena. Rozpakuj i dzwoń.
Nowa woda toaletowa Adidas Energy. Energetyzująca świeżość zapachu. Odkryj nowe świąteczne zestawy kosmetyków dla kobiet Adidas. Poczuj świeżość energii.
Velvet, miękki dotyk na twej twarzy. Velvet, przecież co dzień o nim marzysz. Velvet, miękki jak aksamit.
Chcesz ukoić swoje gardło? Przygotuj się na mocne i natychmiastowe wrażenia. Nowa guma do żucia Airwaves o smaku miodowo-cytrynowym. Zawiera związki mentolu, które uwalniając się podczas żucia szybko koją twoje gardło. A tobie ułatwiają swobodne oddychanie. Airwaves o smaku mentolowo-eukaliptusowym udrażnia nos, a Airwaves o smaku miodowo-cytrynowym koi gardło. Airwaves ułatwia swobodne oddychanie.
Simplus. Gwiazdkowa cena. Rozpakuj i dzwoń.
Akcja Reklama Dzieciom organizowana jest już po raz ósmy z inicjatywy Biura Reklamy Telewizji Polskiej. W wigilijny wieczór wyemitujemy blok reklamowy, z którego całkowity dochód przekazany zostanie instytucjom i placówkom, które prowadzą działalność opiekuńczą, wychowawczą i zdrowotną na rzecz dzieci. Dzięki Telewizji Polskiej i instytucjom, które wykupią ten szczególny czas reklamowy, możemy spełnić więcej dziecięcych potrzeb i marzeń. Rozpalmy w dziecięcych sercach tysiące świateł. Nie tylko w noc Bożego Narodzenia.
I, A, światło. Światło jest ciepłe.
Reklama dzieciom, by spełniać dziecięce marzenia.
Gdzie jest mój portfel? Nie mam go. Tylnymi drzwiami. Zabierzcie ją, widziała nas. Czy to jest pańska córka?
Charles Bronson jako architekt Paul Kersey, który po raz kolejny traci najbliższych z rąk gangsterów i postanawia sam wymierzyć sprawiedliwość.
Zjawia się jakiś facet, zaczyna strzelać. A pan i pańska żona nie wiecie, jak wyglądał? Zdaje się, że pięć lat temu w Bostonie też grasował jakiś mściciel.
Życzenie śmierci dwa. Dziś o dwudziestej drugiej trzydzieści pięć.
Krzysio zniknął z domu. A z Krzyśkiem... Z Krzyśkiem co cię łączy?
Najwyżej niechęć.
Jak się Lodzia zgodzi, to się ochajtniemy i koniec balu pandolalu.
O czym ty mówisz?
Moglibyśmy spróbować jeszcze raz.
Lokatorzy warszawskiej kamienicy przy ulicy Złotej wkraczają w lata osiemdziesiąte. Dziś każdy ma dwadzieścia lat, czyli kolejny odcinek jednego z najważniejszych polskich seriali telewizyjnych. Dom w reżyserii Jana Łomnickiego, w gwiazdorskiej obsadzie, w niedzielę o dwudziestej pięć.
Karol Wojtyła ukazany jest jako męczennik. Przestrzeń wokół jego postaci można odczytać symbolicznie. To wielka samotność, w której podejmuje on decyzje dotyczące świata. Pegaz, niedziela, godzina dwudziesta druga pięćdziesiąt pięć. Zapraszamy.
Przywiozłem wam niedźwiedziątka. Jakie miłe. To samiczka. Płacze, jest jej zimno. Valentin wyremontował starą chałupę, by zapewnić niedźwiadkom ciepło przypominające ich gawrę.
Tym bezbronnym niedźwiadkom kłusownicy zastrzelili matkę. Pewnie by nie przeżyły, gdyby nie Valentin i jego rodzina.
Tosia i Tania nie są już same. Muszą tu dzielić życie, uczucia i jedzenie z innymi niedźwiadkami.
W cyklu Miej oczy szeroko otwarte. Człowiek zwany niedźwiedzią mamą. Poniedziałek, dwudziesta dziesięć.
Jak już ukręcisz mak, to ubijesz śmietanę.
Pierzesz, gotujesz, sprzątasz i co, ktoś to zauważa?
Święta tuż, tuż, a w tej rodzinie aż iskrzy od nieporozumień.
Co się stało? Znowu się pokłócili. Same święta.
A teraz idź i przeproście się.
To on zaczął.
Marysia zostawiła rękawiczki.
Przecież jest u was.
Być była, ale już jej nie ma. Wróciła do domu.
Nie wróciła.
Córka na znak protestu przeciw ciągłym kłótniom rodziców ucieka z domu. Wigilijna opowieść w Teatrze Telewizji w poniedziałek o dwudziestej pierwszej dziesięć.
Boże, żeby jej się coś nie stało.
A pokój niech będzie z wami. To barwne bożonarodzeniowe widowisko z udziałem najpopularniejszego w Polsce zespołu dziecięcego. Małe aniołki wspierane przez duże anioły. Beatę Kozidrak, Eleni, Mietka Szcześniaka i Joszka Brodę rozśpiewają i roztańczą wszystkie dzieci oczekujące wigilijnych podarków.
Zapraszamy!
Zapraszamy w wieczór wigilijny na koncert Arki Noego z przyjaciółmi. Będziemy śpiewać na żywo kolędy i nasze piosenki.
Wspaniały koncert Arka Noego i przyjaciele w Wigilię o osiemnastej.
Czy wiesz, że dzięki wpływom z abonamentu płaconym przez instytucje, telewizja publiczna może finansować wiele niekomercyjnych programów? Zadbaj o legalny punkt widzenia. Sprawdź, czy odbiorniki, których używa Twoja firma, zostały zarejestrowane.